Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj zwracamy się do naszych przedsiębiorców, którzy albo już inwestują w gminie Pruszcz Gdański, albo chcieliby się u nas znaleźć. Będziemy mówili dziś o specjalnych strefach ekonomicznych, o pomocy, która jest skierowana właśnie dla przedsiębiorców. Zapraszam.
Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna jest częścią Polskiej Strefy Inwestycji, jednym z 14 podmiotów regionalnych, którzy są odpowiedzialni za kompleksową obsługę inwestorów. Jej głównym zadaniem jest wspieranie przedsiębiorczości poprzez stworzenie atrakcyjnych warunków do rozwoju dla mikro, małych, średnich i dużych przedsiębiorstw. Swoim obszarem działalności obejmuje województwo kujawsko-pomorskie oraz wschodnią część województwa pomorskiego, w tym gminę Pruszcz Gdański. Ustawa o wspieraniu nowych inwestycji z 2018 roku sprawiła, że cała Polska stała się strefą ekonomiczną, a przedsiębiorcy mogą ubiegać się o pomoc publiczną obejmującą zwolnienie z podatku dochodowego na 12 lub 15 lat. Zwolnienie podatkowe można uzyskać z tytułu poniesienia nakładów na utworzenie nowego przedsiębiorstwa, zwiększenie zdolności produkcyjnej, dywersyfikację procesu produkcyjnego lub na dwuletnie koszty pracy pracowników zatrudnionych w ramach nowej inwestycji. Każdy lokalny przedsiębiorca i każdy nowy inwestor może ubiegać się o pomoc publiczną. Intensywność tej pomocy zależy od wielkości przedsiębiorstwa i wynosi ona odpowiednio 55% dla mikro i małego przedsiębiorstwa, 45% dla średniego oraz 35% dla dużego przedsiębiorstwa. Aby uzyskać zwolnienie z podatku dochodowego, należy spełnić m.in. kryteria ilościowe. Kryteriami ilościowymi nazywamy minimalne nakłady inwestycyjne, jakie jest winien ponieść inwestor w zależności od stopy bezrobocia w powiecie oraz od wielkości przedsiębiorstwa. W powiecie gdańskim wynoszą one odpowiednio 1 600 000 dla mikroprzedsiębiorstwa, 4 miliony dla małego przedsiębiorstwa, 16 milionów dla średniego przedsiębiorstwa oraz 80 milionów dla dużego przedsiębiorstwa. Szanowni Państwo, jeżeli myślicie o rozwoju własnej firmy bądź stworzyliście nowy projekt inwestycyjny, zapraszamy do kontaktu.
Dla przedsiębiorców mamy również świetną ofertę inwestycyjną w postaci działek. Gmina logistycznie idealna to gmina Pruszcz Gdański i działki, o których mówię, są również znakomicie położone przy głównych ciągach komunikacyjnych. Zapraszamy do inwestowania w gminie Pruszcz Gdański.